Cześć, z tej strony Gram jak nołlife i dziś powiem wam taką rzecz, którą pewnie ludzie czekali i może i nie czekali. Po prostu możecie dołączyć do mojego klanu, klan youtuberów z moją siostrą. To jest też youtuberka, nazywa się Ricochet. Możecie też dołączać do niej, bo to też jest nawet fajna youtuberka, od niedawna nagrywa. I mam dla was taką propozycję, że po prostu, że będzie takie coś, że jak dobijemy 50 subskrypcji, to pokazuję twarz. Bezpośrednio pokazuję twarz, bo inni ludzie też pewnie czekają na taki moment, czekali, bo inni ludzie się zastanawiają, kto, jaką ma twarz, co, jaki youtuber i tak dalej. Więc u mnie, znaczy od 50 subskrypcji to pokazuję twarz. I po prostu tak informacyjnie, że moja siostra też nagrywa, możecie ją zalajkować. No i to właśnie był taki krótki film. Dziękuję, pa.